Dzień dobry, środa 3 lipca, Gabriela Stefanowicz, zapraszam na wydarzenia telewizji Streameo. Współpraca gospodarcza Dolnego Śląska i Wietnamu. Piechowice rezygnują z KSWiK. Kilkunastoosobowa delegacja z Dolnego Śląska spotkała się z ponad setką wietnamskich przedsiębiorców, m.in. z branż spożywczych czy IT. To kraj wielu możliwości, tak o rynku wietnamskim mówili przedstawiciele dolnośląskiej delegacji, która pod koniec czerwca odwiedziła ten kraj.
Wietnam jest atrakcyjny dla wielu przedsiębiorstw i dlatego, że jest jedną z najszybciej rozwijających się gospodarek świata. Jest to jedna z najszybciej rozwijających się klas średnich też na świecie. I co za tym idzie, pojawia się bardzo wiele takich możliwości biznesowych na tym rynku.
Wietnamczyków interesują nowinki technologiczne w przemysłach farmaceutycznym, spożywczym, tekstylnym czy IT.
Wietnam bardziej jest nastawiony na polskie firmy, które będą tutaj inwestowały albo będą przyciągały, przynosiły know-how, technologię, produkcję, niż Wietnam chce wychodzić na zewnątrz.
Nasze produkty są wysokiej jakości, produkowane z sercem i są w pełni naturalne. Mamy Wam wiele do zaproponowania, liczymy na ścisłą współpracę na wielu płaszczyznach. Podczas konferencji w Hanoi podpisana została umowa pomiędzy dwoma biurami podróży. Korzyści będą ogromne, przekonywał Roman Sokołowski z firmy Hotel Service 24, która specjalizuje się w turystyce biznesowej.
Dolny Śląsk będzie promowany na terenie Wietnamu, także obywatele Socjalistycznej Republiki Wietnamskiej będą mieli okazję zobaczyć Wrocław i również w drugą stronę, tak? Turyści z Wrocławia czy też z Polski będą mieli okazję zobaczyć, jak wyglądają usługi świadczone w Wietnamie.
Coraz więcej Wietnamczyków podróżuje do Europy, dlatego też chcę pokazać im wasz piękny kraj, a dzięki podpisanej współpracy będzie to dużo prostsze.
Customer.
Wietnamczycy darzą Polskę wielkim sentymentem, tym bardziej, że to właśnie nasz kraj jako jeden z pierwszych nawiązał z nimi 70 lat temu współpracę dyplomatyczną. Mamy wspólną historię, podobną mentalność i obie strony mogą się wiele od siebie nauczyć. My staniemy się bardziej nowocześni, wy zdobędziecie doświadczenie na rynku azjatyckim. Rynek wietnamski został uznany przez polski rząd jako jeden z 5 najbardziej perspektywicznych dla naszej gospodarki. Dlatego też możliwości dla rozwoju Dolnego Śląska są ogromne.
Kolejnym krokiem będzie wymiana turystyczna. Już dzisiaj polscy turyści jeżdżą do Wietnamu i uważam, że to jeszcze można tą obecność polskich turystów tutaj zwielokrotnić. Natomiast najważniejsze jest to, co na koniec, czyli gospodarka.
Polskie firmy powinny być obecne w Wietnamie. Tak samo chciałbym bardzo, żeby firmy wietnamskie były obecne w Polsce, na Dolnym Śląsku.
Ponad 120 firm spotkało się z dolnośląską delegacją na konferencjach, a także wymieniało doświadczenia w rozmowach B2B. To były stracone lata, chcemy odejść, tak o członkostwie w KSWiK mówił burmistrz Piechowic. Sprawę badał Robert Czepielewski.
Robimy wszystko, by opuścić karkonoski system wodociągów i kanalizacji, mówi burmistrz Piechowic Jacek Kubielski, który uważa, że dziesięcioletnie członkostwo w spółce było nieporozumieniem. Odpowiednią uchwałę w tej sprawie przegłosowali radni tego miasta.
Taka decyzja, no jakby w moim mniemaniu już dawno powinna zapaść, ponieważ KSWiK nie realizował przez 10 lat planowanych inwestycji. Po to gmina Piechowice weszła do spółki, żeby spółka realizowała zadania inwestycyjne związane z rozbudową sieci kanalizacji ściekowej i wodociągowej. No nie ma na co czekać i gmina musi przejąć jakby tutaj decyzyjnie i podjąć własne działania w celu realizacji obowiązków gminy w zakresie kanalizacji i budowy wodociągów w gminie.
Wiceprezes KSWiK zaznacza, że ewentualne odejście Piechowic nie jest przesądzone, bo na to muszą wyrazić zgodę pozostali członkowie spółki.
W najbliższym czasie będzie musiało się nad tym pochylić zgromadzenie wspólników i rozpatrzyć wniosek, tak, który zostanie przez pana burmistrza złożony. No i tak naprawdę w tej kwestii to współwłaściciele spółki mają najwięcej do powiedzenia.
Uważam, że żadna z gmin członkowskich, która jest współwłaścicielem KSWiK-u, nie powinna blokować gminy Piechowice. Jeżeli pójdziemy na jakieś tam, a tego nie zakładam, spory wewnętrzne, no to te spory będą trwały i nikomu nie posłużą, zarówno Piechowicom, jak i innym współwłaścicielom.
Arkadiusz Garono zauważa, że rozwód dotychczasowych partnerów może być długi i skomplikowany.
To będzie na pewno długa i nie będzie to prosta sprawa. Zobaczymy, jak tak naprawdę, jak wspólnicy się tutaj dogadają. Tak? Na pewno chodzi o kwestię chociażby przekazania majątku. Chyba rzecz najważniejsza, co z ludźmi, którzy pracują w Piechowicach.
Na te pytania odpowiedź już zna Jacek Kubielski.
Wyjście jakby Piechowic ze spółki będzie polegało na podziale majątku i przejęcia przez spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, której całości jest właścicielem gmina Piechowice, części wyodrębnionej przedsiębiorstwa wraz z pracownikami, czyli tak naprawdę oddziału Piechowic.
Decyzja Piechowic o wyjściu z KSWiK może mieć dalsze negatywne skutki dla działalności spółki, bo może ona dać impuls innym gminom, które na razie po cichu mówią o jej opuszczeniu.
Na ten moment mieszkańcy Jeleniej Góry i regionu czekali kilkanaście lat. Do Jeleniogórskiego Centrum Kultury powróciło terenowe studio Radia Wrocław.
Po 15 latach Radio Wrocław wraca studyjnie do Jeleniej Góry. Dzień dobry, to jest poranek z Dolnego Śląska.
Na ten moment mieszkańcy regionu czekali z niecierpliwością. Z Jeleniogórskiego Centrum Kultury nadawane będą audycje Radia Wrocław.
To jest takie radio w miniaturze, dwa pokoje, pokój redakcyjny i studio. Będzie gdzie spotkać się, będzie gdzie wypić kawę, będzie gdzie również porozmawiać z tymi, z którymi i współpracuję, ale też z tymi, którzy przyjdą, bo mają trudny problem, bo chcą o czymś opowiedzieć, bo te sprawy, którymi zajmujemy się w Radiu Wrocław, bywają naprawdę trudne, bywają bardzo osobiste.
Mamy tutaj swoje studio, będziemy mogli dotrzeć do nich z takim przekazem, na jakim nam niezwykle zależy, czyli z najwyższą jakością radiowego przekazu, z błyskawicznym tempem tego przekazu, co spowoduje, mamy nadzieję na to, że Radia Wrocław wszyscy będą słuchać jeszcze chętniej, nie tylko tutaj, ale w całym naszym województwie.
Wielu słuchaczy postanowiło odwiedzić dziś studio i zobaczyć, jak wygląda praca radiowca.
Do tej pory to tylko słuchałem radia i miałem pewne wyobrażenie, jak to wygląda, natomiast dzisiaj mogę tylko to zobaczyć tak jakby na żywo, prawda? Bo z reguły radia się słucha, a dzisiaj mogę je zobaczyć.
Mi się zawsze tutaj podobało i dobrze, że Radio Wrocław wróciło na swoje stare miejsce, jak to mówią, na stare śmieci.
Miejsce to jest w pełni nowoczesne i funkcjonalne.
To studio jest nie tylko stacjonarne, jednak jest również mobilne z tego powodu, że wykorzystując urządzenia, które tutaj mamy, możemy je zabrać, przemieścić się do każdego miejsca w Kotlinie Jeleniogórskiej i nadawać z różnego rodzaju wydarzeń.
Oprócz Jeleniej Góry także w Legnicy i Wałbrzychu działa studio terenowe, a Radio Wrocław to jedna z najlepszych rozgłośni regionalnych w kraju. Były animacje dla najmłodszych i wspólne zabawy oraz wiele, wiele radości. Tak podsumować można piknik integracyjny doktora Schneidera. Były tańce, konkursy, ale przede wszystkim dobra zabawa. Tak podsumować można piknik rodzinny doktora Schneidera, który odbył się na Wiśniowej Polanie.
Nie ma takiej jakby codziennej spiny jak w pracy, więc wszyscy jesteśmy wyluzowani.
Fajna inicjatywa na pewno, można spędzić czas rodzinnie, gdzieś poza domem.
I <laughs> tak jak tutaj skorzystać ze strzelnicy na przykład, czego nie mamy na co dzień.
Strzelnica cieszyła się dużym zainteresowaniem. Dorośli mogli rywalizować w trzech konkurencjach KBKS-u, pistoletu i strzelania z łuku. Zadanie nie było proste.
Zachęcamy stuprocentowo wszystkich do zabawy. Jest to naprawdę fajna impreza.
Tegoroczny piknik rodzinny doktora Schneidera naszpikowany był rodzinnymi konkursami, a także dawał możliwość rozwijania pasji i talentów.
Fajnie się bawię, jadłem frytki, piłem kolę, zdobyłem różne nagrody.
Jakie?
Autko i ten worek. Jeszcze pójdę zdobywać nagrody.
Myślę, że brakuje tego, tej integracji w naszym niestety społeczeństwie i dobrze, że są tego typu imprezy i że to jednak wzmocni.
Bawimy się bardzo dobrze, jest tu bardzo dużo rozrywek i naprawdę dzień pełen wrażeń.
Dzięki Straży Miejskiej zarówno dzieci, jak i ich rodzice mogli przygotować się do bezpiecznych wakacji.
Edukacja, jeszcze raz edukacja i jeszcze raz edukacja. Tutaj mamy układanie wielkich puzli, ogromnych puzli. Mamy tak samo jak zawsze rokardy, które dzieci tutaj jeżdżą na tych rokardach, ale i nie tylko dzieci, bo tak samo i dorośli próbują swoich możliwości.
Jaki jest klucz do udanej zabawy integracyjnej?
My lubimy się ze wszystkimi bawić. Czy to młody, czy to starszy, czy to mniejszy, czy to większy, wszyscy jesteśmy i świetnie się razem bawimy. Widzimy się codziennie w pracy, jest to inna relacja. Tutaj jesteśmy wszyscy wielką rodziną i myślę, że to nas właśnie integruje i wyróżnia wśród innych pracodawców.
Jest super! Zapraszamy w przyszłym roku!
Spore zamieszanie wybuchło po słowach senatora Krzysztofa Mroza na konferencji prasowej. Prezes spółki Wodnik domaga się oficjalnych przeprosin.
Jednym słowem, pan senator nie mówi prawdy.
To jest reakcja prezesa Jeleniogórskiej Spółki Wodno-Kanalizacyjnej Wodnik Wojciecha Jastrzębskiego na słowa senatora Krzysztofa Mroza z dnia 1 lipca sugerujące, że spółka Wodnik w maju wystąpiła do Wód Polskich o podniesienie cen wody.
Pan prezydent Jerzy Łużniak z prezesem Wodnika zgłosili do Wód Polskich podwyżkę cen wody. I no, mieszkańcy już będą płacili od czerwca wyższe rachunki za wodę.
Rzeczywistość, którą w tej chwili zaprezentuję, wygląda zupełnie inaczej. Tu macie Państwo taryfę, która została złożona 12 marca 2018 roku, zgodnie ze wszystkimi przepisami. W taryfie zawarte są wszelkie dane niezbędne do zatwierdzenia taryfy, a tu macie Państwo decyzję Decyzję o zatwierdzeniu taryfy przez Wody Polskie z 26 kwietnia 2018 roku. Taryfa złożona w marcu i zatwierdzona w kwietniu, która weszła w życie 26 maja 2018 roku, to jest dokument, który funkcjonuje w okresie 3 lat.
Dalsza wymiana piłek godna jest finałowi turnieju Rolanda Garros.
Szkoda, że no nie, pan prezydent i spółka Wodnik szeroko nie poinformowali ludzi o tych podwyżkach, nie uzasadnili tych podwyżek.
Zostało to określone w tym dokumencie, że po roku następuje zmiana cen i po drugim roku następuje zmiana cen. To wszystko możecie Państwo, po pierwsze było prezentowane w mediach, wisiało na stronach internetowych, wisi na stronie miasta, wisi na stronie Wodnika i wisi na stronie Wód Polskich. Jeszcze raz przypominam, że jest to decyzja Wód Polskich zatwierdzająca taryfę.
To Wodnik i miasto jako właściciel decyduje o cenach wody. Ja rozmawiałem dzisiaj przed chwileczką z Wodach Polskich. Wniosek miasta Jeleniej Góry, bodajże złożony chyba 18 maja, jeżeli się nie mylę, został poprawnie po prostu złożony ze względów formalnych i Wody Polskie, jeżeli wszystko jest formalnie złożone, no to nie mają możliwości prawnie zablokowania takich podwyżek.
Nie było zmian taryfy składanej, tak jak pan się mnie zapyta, panie redaktorze, w jakiś potajemny sposób pana prezydenta i mojej osoby do Wód Polskich w 2019 roku. To jest zupełnie inna rzeczywistość.
Jak widzimy, mecz obu zawodników na argumenty jest emocjonujący. W pewnym momencie prezes Wodnika posłał asa na stronę senatora Mroza, domagając się przeprosin za pomówienia.
No, mnie się wydaje, że to jest naturalną rzeczą, że jeżeli się obracamy wśród ludzi, którzy prezentują pewien poziom, no jeżeli tak zrobiłem, to powinienem przeprosić i oczywiście jestem przekonany, że pan senator Mróz tak zrobi, bo no, aż mi się nie chce wierzyć, że on nie należy do tej grupy ludzi, którzy za pewne błędy po prostu nie przepraszają.
Teraz piłka znajduje się po stronie Krzysztofa Mroza. O tym, kto wygra tę batalię i uniesie ręce w geście triumfu, przekonamy się zapewne wkrótce.
To wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję serdecznie za uwagę. W imieniu Klaudii Rusek zapraszam na piątkowe wydarzenia.